Witam Was na kanale ShrimpRoom. I znów dziś przyjechała do mnie kolejna paczka. Otworzymy ją i sprawdzimy, co jest w środku. Przetniemy i muszę powiedzieć Wam, że paczka na pierwszy rzut oka naprawdę dobrze zapakowana, jak na tą porę roku. Mamy pudełko, pudełko mamy owinięte taką srebrną, grubą folią izolacyjną. Ja to szybko rozpakuję, otworzę i sprawdźmy, czy wszystko w środku żyje. Teraz przetniemy karton z jednej strony, z drugiej strony i zobaczymy, jak paczka wygląda w środku. No i kolejne opakowanie. Ktoś sobie zadał sporo trudu, ale bardzo ładnie jest zapakowane. Zobaczcie, folia bąbelkowa. Tam dalej chyba mamy zwykłą folię aluminiową. Ja to teraz postaram się delikatnie przeciąć, żeby worka nie uszkodzić. Odwiniemy. A na koniec owinięte jeszcze w papier. Dosyć sporo tego materiału poszło do pakowania. Trochę chyba coś nam tutaj przecieka, ale na pierwszy rzut oka wydaje się, że wszystko jest ok. No i mamy dwa rodzaje krewetek neocaridina. Pierwsze to czekoladowe kreweteczki, ciemnobrązowy kolor. Natomiast tutaj mamy Carbon Blue Really. Bardzo fajne krewetki. Ja je teraz otworzę i przeleję wszystkie do jednego pojemnika. I razem z tymi krewetkami coś jeszcze przyjechało i muszę Wam to pokazać, bo nie wiem, co to jest.
Sprawdźmy, jaką przewodność ma woda, w której przyjechały. pięćset czterdzieści dziewięć mikrosiemensów. I to są krewetki neocaridina i je będziemy trzymać na wodzie R O plus specjalny mineralizator, który się prezentuje tak, Shrimp Mineral G H K H plus. Ale dodatkowo te krewetki będę trzymał na podłożu aktywnym. Ja wiem, może to dziwne, że neokardiny będę trzymał na podłożu aktywnym, ale kiedyś trzymałem Blue Velvety na Dark Soil i mnożyły się po prostu na potęgę. Więc te baniaczki, które mam tu przygotowane, te dwa, już są zalane, już są dojrzałe właśnie na tym podłożu. Krewetki neocaridina trzymam tutaj na dole, w tych baniaczkach, w tych i w tych dwóch tutaj, które teraz właśnie mi doszły. Patrzcie, a to co to jest to? Kropki. Pierwszy raz coś takiego widzę. Nie mogę złapać ostrości, bo to jest dosyć małe. I powiem wam, że na pewno to nie trafi do mojego baniaka. A tak się prezentują zakupione Really Blue. Bardzo ciekawie wyglądają. Fajnie, prawda? Oj, zobaczcie, pływa to coś tutaj. O, widać teraz. Tak jak wspomniałem, na pewno tego już nie wrzucę do swojego akwarium. Dlatego zawsze, moi drodzy, zawsze jak dostajecie od kogoś krewetki, to przelewajcie sobie je najpierw do jakiegoś pojemniczka, tak jak ja to robię. Zawsze. To jest podstawa, bo gdyby coś było nie tak, gdyby coś właśnie pływało, to jakbyście wrzucili, to byście później mieli już problem. A tak to sobie ładnie krewetki wyłowicie i będziecie mieć pewność, że nic obcego do waszego baniaka nie trafiło. A na koniec jeszcze szybki rzut oka, co się dzieje w krewetkariach, co my tutaj mamy. Sobie jedzą obiadek.
Tutaj mamy również kreweteczki. Tu widzę, że się wykluły. O, na szybie widać, więc też będzie ich coraz więcej. Tu mamy mamuśkę z jajkami. Fajnie wygląda. Tu mamy Galaxy Red. Już to coraz mniej tego glona mam. Kiedyś Wam pokazywałem, że było bardzo dużo, ale wszystko zjadły. Tu obok mamy Yellow, Blue Tiger. Tu mamy Fancy. Fancy chyba też z jajkami chodzi. Zróbmy zbliżenie. Tak, chyba ma jajeczka pod spodem. Ok, tu mamy tak samo, fajnie się wspina po roślinie. O, zobaczcie, jak teraz ładnie się prezentuje. Bardzo ładne krewetki. A po tej stronie co my tu mamy? A tu zwykłe mamy Crystal Red. Też jest ich sporo. Coraz większe stada. A tu obok cały czas się... Oj, sorry, że się mi się światło odbija, ale jakoś wam tak w miarę może pokażę, uda się coś tu. O. I tu u góry tych to jest plaga, dosłownie plaga rój. Sobie jedzą. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Tu tak samo jest ich sporo. Niektóre to wychodzą takie dosyć mocno niebieskawe. Jak tutaj ta krewetka jedna, która jest tutaj chyba z jajkami. O, widzicie po środku. Jest tutaj kilka sztuk takich niebieskawo pasiastych. No i to by było na tyle, moi drodzy. Tak się prezentuje pokój krewetkowy. Niedługo będę robił modernizację. Będę sobie tutaj ulepszał, więc na pewno Wam coś pokażę. Więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do następnego. Trzymajcie się, hej!